Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Jeszcze tylko zapomniałem. Poczekamy jeszcze chwileczkę na pierwszych naszych słuchaczy, osoby, które nas oglądają. A ja sobie założę jeszcze tutaj słuchaweczki, żeby mnie było lepiej słychać. Witam Was bardzo serdecznie. Dziś środa. Środa, jak zawsze o godzinie 11:30 polskiego czasu spotykamy się, aby pokrótce podzielić się z naszymi fanami, z naszymi przyjaciółmi, z naszymi darczyńcami na temat tego wszystkiego, co się wydarzyło, co się dzieje, co będzie się działo w najbliższym tygodniu tutaj w Centrum Furaha w Kenii. Ja nazywam się Marek Krakus i jestem fundatorem Fundacji Help Furaha, która zajmuje się działalnością w Kenii, a zajmujemy się terapią zajęciową dzieci z porażeniem mózgowym i autyzmem. To tak pokrótce, bo nasze centrum istnieje już od 4 lat. W przyszłym roku w kwietniu będziemy obchodzili 5. rocznicę, natomiast fundacja istnieje od prawie 1,5 roku i dzięki właśnie istnieniu tej fundacji jesteśmy w stanie kontynuować naszą działalność tutaj w Kenii. Na dzisiaj pomagamy przeszło 340 dzieciom w 3 oazach szczęścia, tak je nazwałem, bo Furaha w języku suahili znaczy szczęście. A oazy szczęścia są takimi klinikami, do których docieramy bądź też 2 razy w miesiącu, bądź też 2 razy w tygodniu. Jedna z nich znajduje się około 30 kilometrów od Meru w miejscowości Mikinduri. Natomiast inna, kolejna nasza oaza szczęścia to już jest na sawannie w Atan. Tam docieramy 2 razy w miesiącu i znajduje się około 70 kilometrów od Nairobi. Kochani, bardzo, bardzo proszę, bo widzę kilka osób, które nas oglądają na żywo. Napiszcie mi, skąd mnie oglądacie.
To bardzo ważne. Ja, jak wspomniałem, nadaję z Kenii, z Afryki Wschodniej, prawie z samego Równika, bo do Równika mamy około 74 kilometrów. Kochani, Centrum Furaha na dzień dzisiejszy też zmieniło ze względu na pandemię, zmieniło swój charakter niejako, ponieważ nie jesteśmy w stanie pomagać dzieciom w centrum dziennego pobytu. Przed pandemią do powiedzmy kwietnia było około 20 dzieci każdego dnia. Pozdrawiam, Klaudia. Hi Marku, ja z okolic Krakowa, tak, wiem i cieszę się, że jesteś z nami. Jest również, widzę, Mariusz Wach, nie wiem, czy jeszcze jest w Zakopanym, czy już u siebie w domu. Jest również z nami Krysia Dąbek, Gościcino, Wejherowskie, okolice Trójmiasta w Polsce. Tak, widzę, że tutaj już są takie osoby, które znają nas, które dołączyli do nas i które wspierają nas, ale widzę, że też są osoby, które być może są po raz pierwszy. Jest tutaj Tomasz Kowalczyk, pozdrawia z pięknej Zamojszczyzny. Cieszę się, kochani, że jesteście. Nasze centrum, tak jak mówiłem, przed pandemią prowadziło również centrum dziennego pobytu, gdzie każdego dnia około 20 dzieci spędzało cały dzień od godziny 8:30, 9 do godziny 16, 16:30. Były to dzieci najczęściej tutaj z okolic Meru, ze względu na transport, na możliwość przyniesienia tych dzieci, nie jest możliwe, aby docierały do nas dzieci z daleka. Natomiast te dzieci z okolic Meru miały możliwość trzech posiłków, bo po przyniesieniu tutaj do centrum otrzymywały porycz, taką kaszę mannę wzmacniającą. Następnie były zajęcia, powiedzmy, edukacyjne, szkolne z nauczycielką edukacji specjalnej i w międzyczasie dzieci brane były na godzinną czy półtora godzinną terapię. Pandemia nam troszeczkę poprzewracała nasze programy i na dzień dzisiejszy jesteśmy w stanie jedynie pomagać poprzez terapię zajęciową na telefon, że tak powiem, na umówione spotkania, ze względu na bezpieczeństwo, które tutaj w Kenii naprawdę staramy się zachowywać. Myślę, że na całym świecie.
Dlatego też nie ma jakiegoś tłoku, nie ma dużego nasilenia, ale dajemy rodzicom możliwość korzystania z tej terapii zajęciowej w ciągu tygodnia, od poniedziałku do piątku. Kochani, dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, że bardzo dużo osób już od dobrych kilku tygodni po raz pierwszy jakoś dowiedziało się o naszej fundacji i docierają do nas poprzez media socjalne, czyli social media, osoby z zapytaniami, w jaki sposób można pomóc, w jaki sposób można być przydatnym, czy jest możliwość wolontariatu. I myślę, że dzisiaj chciałbym również odpowiedzieć na kilka z tych pytań. Formy pomocy są różne, kochani, bo jak wiecie, ci, którzy nas śledzą, jest z nami ten projekt Podaj mi rękę. Podaj mi rękę to projekt duchowej adopcji dzieci na odległość. I kochani, to jest taki bardzo, bardzo istotny projekt, który naprawdę zachęcam do wzięcia w nim udziału. Te osoby, które być może jeszcze nie mają jednego konkretnego dziecka pod opieką, bardzo, bardzo Was zachęcam, wesprzyjcie ten projekt poprzez zobowiązanie. Można wejść na naszą stronę na internecie, pod link www.helpfuraha.org. Tam znajdziecie projekty, a wśród nich jest projekt Podaj mi rękę. Projekt Podaj mi rękę powszechnie w Polsce nazywany jest projektem duchowej adopcji na odległość. Różne fundacje, różne misje, najczęściej katolickie, chrześcijańskie, tworzą takie projekty. My ze względu na to, że mamy do czynienia z dziećmi z porażeniem mózgowym i autyzmem, nadaliśmy temu projektowi zupełnie nowy wymiar, nową nazwę i nazywa się on Podaj mi rękę. Bo tak naprawdę chodzi tutaj o to, aby poprzez te comiesięczne wpłaty 100 zł na konto naszej fundacji z podaniem nazwiska wybranego dziecka wesprzeć terapię zajęciową konkretnego dziecka. I kochani, jest to bardzo, bardzo istotne ze względu na to, że nasze centrum tutaj w Kenii nie pobiera żadnych opłat od rodziców.
Terapie odbywają się bezpłatnie. W związku z tym koszty, które ponosimy, związane z zatrudnieniem terapeutów, z utrzymaniem tutaj naszego centrum, które na dzień dzisiejszy jest wynajmowane, musimy pokrywać właśnie z tych właśnie darowizn, które otrzymujemy, a jednocześnie zapewnić być może jakąś też pomoc humanitarną tym najbardziej potrzebującym rodzinom. Kochani, jeszcze około 30 dzieci oczekuje na swoich opiekunów. Stąd też moja ogromna prośba. Jeżeli jesteście w stanie, jeżeli wasza sytuacja finansowa pozwala wam na to, aby pomóc poprzez te comiesięczne wpłaty, bylibyśmy bardzo, bardzo wdzięczni. A jeszcze mam taką uwagę dla tych wszystkich, którzy być może już uczestniczą w tym projekcie, ale z różnych powodów, być może właśnie pandemii, być może jakichś innych powodów, zrezygnowali z tej formy pomocy, bądź też przestali dokonywać wpłat przez ostatnich kilka miesięcy. Mam taką serdeczną prośbę. Jeżeli jesteście w tym projekcie i oczywiście jest zrozumiałe, że każdy z nas może znaleźć się w jakiejś innej sytuacji, być może ma jakiś inny pogląd, zmienił swoje podejście do tego projektu, bardzo proszę o kontakt e-mailowy, bo każdy z Was ma kontakt e-mailowy. Ja każdego miesiąca staram się wysyłać niejako taki okulnik, list okulny do wszystkich darczyńców, którzy wpłacają, dokonują wpłat, po to, aby tak na co dzień aktualizować im to, co dzieje się tutaj u nas w centrum, jakie mamy wyzwania, jakie mamy radości, jakie mamy smutki, bo jest to niejako już rodzina, rodzina Furaha, rodzina szczęścia, która gromadzi się na naszych live'ach, która interesuje się naszymi postami, która jeżeli nie może wesprzeć finansowo, materialnie, może dokonać tego poprzez udostępnianie naszej strony na internecie, naszej strony na Facebooku. I kochani, jest to bardzo ważne, ze względu na to, że jesteśmy w tym roku w trakcie budowy takiej społeczności, która będzie miała jakieś mocne korzenie. Jesteśmy bardzo młodą fundacją. Jak wspomniałem na początku, tutaj chciałbym powitać Janusza Wadeckiego. Cieszę się, że jesteś z nami, Januszu. Jak powiedziałem na początku, fundacja istnieje półtora roku, jeszcze niecałe półtora roku, a tak wiele już się wydarzyło. Na dzień dzisiejszy jesteśmy w trakcie projektu Kup Pan Działkę. Chciałbym tutaj troszeczkę o tym więcej powiedzieć, bo jest to projekt na teraz, jest to projekt bardzo aktualny.
zbiórek urodzinowych. I muszę Wam, kochani, powiedzieć, że ta forma, być może nowa forma zbierania funduszy jest bardzo powszechną i każdego tygodnia 2, 3 osoby z tej społeczności, którą tworzymy, organizuje takie właśnie zbiórki. Kochani, te zbiórki mogą być mniejsze, mogą być większe. Niektórzy mają jakieś większe oczekiwania, ale być może osoby, do których się zwracają, nie są zainteresowane pomocą w Kenii, być może chcą pomóc, ale na terenie ojczyzny. I te zbiórki, tak jak wspomniałem, kończą się bądź też bardzo pozytywnie, przerastają oczekiwania ich organizatorów, a niektóre idą bardzo powoli. Ale chciałbym tutaj Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej zbiórce, która teraz jest aktualnie prowadzona przez Zbyszka Ciszek, który jeździ rowerem, który naprawdę dużo, dużo czasu poświęca właśnie na aktywność na rowerze i jest inicjatorem projektu Rowerem po Szczęście, bądź też Rowerem dla Szczęścia. Ten człowiek założył sobie, bo jest klubowiczem klubu 555 Fryderyka Karzełka, że do końca września, do 14 właściwie września, do końca swojej podróży po Czechach i Morawach, zechciał zebrać 5555 zł i kochani, o dziwo, jeszcze prawie na więcej niż 3 tygodnie od zakończenia tej zbiórki udało mu się tą kwotę przebić, bo na dzień dzisiejszy, z tego co się orientuję, Zbyszek zebrał około 6 tysięcy, więcej niż 6300 chyba złotych. I mamy taką niesamowitą nadzieję, że ta zbiórka, ponieważ jeszcze trwa, dobije do kwoty być może 10 tysięcy. A więc jest to naprawdę ogromny, będzie to ogromny zastrzyk, jeżeli chodzi o ten projekt zakupu działki, do czego też bardzo serdecznie zapraszam. Można do niej dołączyć na profilu Zbyszka Ciszek. On tam też wstawia różnego rodzaju krótkie nagrania ze swoich wypadów, takich krótszych, 30-50 kilometrowych, A ostatnio w sobotę uczestniczyłem również w takim wydarzeniu organizowanym dla agentów ubezpieczeniowych, bo Zbyszek jest jednym z nich, ma swoją firmę ubezpieczeniową. W takim spotkaniu, gdzie podzieliłem się też w kilku minutach na temat naszej działalności. A więc, kochani, to jest ten projekt, który tak bardzo, bardzo jest ważny, ze względu na to, że jeżeli nie uda nam się zebrać tej kwoty, no będziemy oczywiście kontynuowali nasze zbiórki, ale potrwa to być może troszeczkę dłużej. Nie ukrywam, że pandemia trochę pokrzyżowała nam plany, bo zaplanowane były dwa duże eventy w marcu, jeden w Polsce, inny we Włoszech, żeby właśnie zebrać wystarczającą kwotę i myślę, że gdyby do tego doszło, na pewno mielibyśmy już wystarczającą sumę pieniędzy i moglibyśmy rozpocząć proces zakupu. Mimo tego, że nam się to nie udało, poprzez zbiórki na Facebooku, poprzez zakup tych woreczków i tych darowiznach, udało nam się już zebrać przeszło 120 tysięcy złotych. Nie jest to mała kwota, biorąc pod uwagę, że projekt był zapoczątkowany 13 grudnia w ubiegłym roku, a więc niecałe już 8 miesięcy. I powiem, że to, co tak bardzo jakoś mnie cieszy jako fundatora Fundacji Help Furaha, to to, że bardzo wielu z Was po otrzymaniu tych nieziemskich certyfikatów, po otrzymaniu tych woreczków symbolicznych, identyfikuje się bardzo, bardzo mocno z naszym projektem. Kiedyś mówiliśmy na początku tych moich live'ów w ubiegłym roku, mówiłem, że mam marzenie wybudowania nowoczesnego centrum dla dzieci z porażeniem mózgowym i autyzmem, a obecnie, kochani, jest już naprawdę tak wielu, wielu ludzi, którzy identyfikują się z tym projektem i nie mówią w swoich komentarzach, nie piszą w swoich komentarzach, że Marek chce wybudować centrum, że jest biały człowiek, że jest Polak w Kenii, w Afryce, który chce wybudować ten pomnik szczęścia, ale mówią, że chcemy. Chcemy wybudować pomnik szczęścia. I kochani, to jest, wydawać by się mogło, być może gra słów, ale dla mnie, kto czyta te posty, kto słucha tych wypowiedzi, jest to naprawdę bardzo motywujące, bo wiem, że nie jestem sam, wiem, że nie jesteśmy tylko tutaj z moją małżonką i być może z tymi osobami z naszego Dream Team, które angażują się troszeczkę więcej, angażują się, jeżeli chodzi o swój czas, też środki do tego, aby <clears throat> przybliżyć się do tej realizacji naszego marzenia, ale są osoby, być może których ja osobiście nie spotkałem. Są osoby, które dowiedziały się o naszej działalności na social media i dzięki temu zostały zarażone niejako tym pozytywnym wirusem szczęścia. To, co gra w naszych duszach, daje wyniki. To jest stwierdzenie tutaj Janusza Wadeckiego. To też człowiek, który zobowiązał się przez 3 miesiące robić swoje treningi w przygotowaniu do wędrówki do Santiago de Compostela na boso i każdy kilometr to jest 1 złotówka przeznaczona na Fundację Help Furaha. A więc ta kwota w każdym miesiącu jest około 200 złotych. Januszu, dziękuję Ci z całego serca za tak bardzo rzetelne podejście do naszego projektu i naprawdę cieszę się, że przyświeca ten naprawdę ten zacny cel Twoim wędrówkom codziennym, które naprawdę są wspaniałe. Ja też podziwiam Cię, a jeszcze dodał i trochę, trochę dłużej. Więc super, cieszę się. Kochani, to jest to, czym na dzisiaj możemy się szczycić, że już jest nas przeszło 100 osób, być może około 1000 osób, a być może nawet i więcej, bo nasza strona www.helpfuraha jest odwiedzana, czy to strona internetowa, czy to jest strona na Facebooku, ma już przeszło 1600 ludzi, którzy nas śledzą. Udostępnijcie tego live'a. Wiem, że to nic nie kosztuje, a poprzez ten jeden przycisk naprawdę możemy pomóc tak wielu, wielu dzieciom tutaj w Kenii. Kochani, czas wakacyjny już powolutku dobiega końca, a więc będziemy wracać do naszych cotygodniowych, codziennych live'ów na różny temat. Wiem, że Brian, który jest prowadzącym aukcję dla Centrum Furaha, jest jeszcze w trasie. Tutaj go widzicie gdzieś w autobusie czy w samolocie, nie wiem, chyba autobus to jest. Jeszcze jest w trasie, ale już obiecał, że od 1 września, jak rozpocznie się nowy rok szkolny, wróci po swoich wędrówkach. Ruszymy z naszymi aukcjami co poniedziałek <clears throat> o godzinie 20 spotykamy się właśnie z Brianem i z darczyńcami, którzy ofiarują nam jakieś eksponaty, ofiarują nam swoje wiadomości do właśnie aukcji. Witam Janusza. Janusz też, Janusz Pacut jest naszym ambasadorem, międzynarodowym ambasadorem, koordynatorem w Holandii. Też bardzo długo już od niego nie słyszałem żadnych wieści. On na co dzień mieszka w Holandii, ale też pewnie był na urlopie i trudno było mu śledzić nasze poczynania. Kochani, cieszę się raz jeszcze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę, aby ten jeszcze kilkudniowy tydzień był bardzo ofiarny, był bardzo obfity i owocny, jeżeli chodzi o dokonywanie wpłat i wybieranie dzieci z projektu Podaj mi rękę. Tak jak wspomniałem, jest jeszcze około 30 dzieci. 20 z nich nie miało jeszcze swoich opiekunów, natomiast około 10 miało swoich opiekunów, ale z różnych powodów, tak jak mówiłem wcześniej, no, zrezygnowali z tej formy pomocy. Dlatego jeszcze w tym tygodniu pewnie napiszę do nich takiego osobistego maila z prośbą o potwierdzenie, czy jest to dziecko na wolne, powiedzmy, do tej duchowej adopcji, do tej pomocy dla innych osób, czy po prostu była to jakaś chwilowa sprawa, która nie umożliwiała dokonywania wpłat. Kochani, to jest bardzo ważne, aby ten uśmiech dziecka, jeszcze raz wam chcę pokazać, bo te dzieci naprawdę są bardzo radosne, są bardzo uśmiechnięte. Zobaczcie, jak wiele miłości, szczęścia, też oczekiwań pewnie wypływa z ich oczu, radosnych, wspaniałych, pięknych oczu. Tutaj mam takie dziecko, które jest nowe w naszym programie, kolejne. Są to dzieci, które oczekują na naszą pomoc. Otwórzmy nasze serca, wesprzyjmy ten projekt Podaj mi rękę i pomóżmy tym najbardziej potrzebującym dzieciom w Kenii. Zarażajmy innych <clears throat> pozytywnym wirusem szczęścia. To nic nie kosztuje, a może poprzez naszą życzliwość, poprzez nasze dobre słowo może pomóc innym osobom. Dziękuję Wam, kochani, i do zobaczenia jutro. Prawdopodobnie nie będzie naszego spotkania z Jadlin, z tego względu, że ja będę w Nairobi, tutaj załatwiał pewne sprawy związane z moją wizą, z moim permitem, dlatego to nie będzie możliwe, ale zapraszam do naszego spotkania niedzielnego o godzinie 20, do naszego podsumowania tygodnia i do spotkań środowych, wtorkowych. One jeszcze się odbywają bardzo regularnie. Do zobaczenia i do usłyszenia.